Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale SkyBud Home. Układanie dachówek. Od czego to się zaczyna? Jeżeli mamy równo wyprostowany dach, łatę, kontrłata, wszystko jest pod sznurek. Dalej co my robimy? To jest dachówka krawędziowa. W normalnym przypadku montujemy pierwszy rząd. On jest tutaj, ale my, ale my zaczynamy od drugiego rządu i to dla nas tak lepiej. Lepiej wychodzić na dach, lepiej tutaj nie uszkodzić tą rynnę, a później, później zakładamy rynnę, obróbkę blacharską, kratku i w tą dachówkę wsuwamy pod drugi rząd. Dobra, od czego zaczynamy? Zakładamy pierwszy rząd, drugi rząd dachówki i lecimy od początku aż do końca. I patrzymy, co u nas wychodzi. Dlatego, że mamy dwie dachówki krawędziowe po jednej stronie i po drugiej stronie. I to musi u nas wszystko pasować. Dlatego, jeżeli roz, rozłożyliśmy jeden rząd dachówek i widzimy, że coś jest niedobrze, nie zmieściliśmy albo jest za mało. Mamy tutaj te pazy, które pozwalają nam regulować. Nie dużo, ale pozwalają. Możemy to bardziej poszerzyć. Na każdej dachówce na przykład po dwa milimetry i na całej odległości, na przykład na dziesięć do piętnastu metrach, to nam da prawie na połowę dachówki. Czyli możemy przesunąć się albo w prawo, albo w lewo. Potem, jak to rozłożyliśmy, ten rząd dachówek aż do końca, dalej zaczynamy montować dachówkę krawędziową i lecimy ją aż do góry. Zaraz będziemy to robić i pokażemy, jak to, jak to się robi. Czyli mamy taki już trójkąt. Dalej, po tym jak mamy zamontowaną tą dachówkę krawędziową, będziemy zaczynać montować kalanicę. Ostatni rząd dachówki. I wtedy co jakieś dwa rzęda będziemy odbijać sznureczkiem, dlate-, dlatego żeby nasze linie były równe. Również pokażemy, jak to się robi. Mamy taką dachówkę, to jest dachówka ceramiczna krea-, firmy Creaton Domino. To nie jest reklama, to jest po prostu dobry i znany producent, jaki produkuje dobrą dachówkę. Dlatego no, mogę powiedzieć, że to jest dobra dachówka. Ona jest wyznana jedna z najlepszych na rynku. Klienty ją chętnie kupują, dlatego że spełnia swoje cena, odpowiada jakości. Inwestor decydował, jaką dachówkę kupić na ten budynek. Zastanawiał się pomiędzy karpiówką a dachówką płaską i chyba był przekonany, żeby kupić jednak tą płaską. Jemu to się spodobało po prostu, wyglądało. Nie powiem, że funkcjonalność tej dachówki jest no, na przykład dużo lepsza od na przykład karpiówki. Jeżeli jedną i drugą zrobić dobrze, no to jedna i druga spełnia swoje funkcje i będzie dość długo służyła. Dobra, tutaj chcę coś pokazać. Tutaj mamy taki odstęp na wsadzenie tak w palców czy ręki. To jest około dwóch centymetrów i ten odstęp musi, musi taki być. Jeżeli tutaj nie, no, spłynie woda, żeby ona po prostu nie trafiła na naszą elewację. To jest również taki ważliwy detal. Opowiem, jak zrobić, jak wymierzyć rozstaw tych łat. Dlaczego musimy wiedzieć, jak zrobić prawidłowy rozstaw łat? Dlatego, że każda dachówka ma swoje wymiary i każdy producent zaleca inny rozstaw do swoich dachówek. Odnośnie tego rozstawu możecie przeczytać informacje o dachówkach od producenta. Jeśli na przykład my mamy, że tam dachówka celtycka, nie będę nazywał, jak dachówka jakaś, producent zaleca od trzydziestu pięciu do, tam, do trzydziestu ośmiu albo od trzydziestu trzech do trzydziestu ośmiu. Na przykład ta dachówka, ona jest bardzo precyzyjna, dlatego że tutaj mamy takie spinki, jakie wchodzą tutaj centralnie do tego otworu i ten otwór, on jest tylko trzy centymetry, dlatego nie ma prawa, żeby pomylić, dlatego że ta dachówka, no, ona nie będzie leżała. My możemy się pomylić maksymalnie na o jeden centymetr, dlatego że widzicie, nie ma po prostu prawa. I to trzeba wymierzyć dużo precyzyjnie. Jak to zrobić? Na przykład mamy punkt A, punkt B. Punkt A. Jak to się robi? Tutaj będziemy mieli pas nadrynowy, który wchodzi do rynny. I pierwsza dachówka musi być równolegle i z pasem nadrynnowym. Może być centymetr, dwa centymetry widocznego pasa nadrynowego. Musimy zaczynać od wymierzenia, od wymierzenia drugiej laty. Pierwsza łata no, nie ma, nie ma dla nas wielkiego znaczenia, dlatego że ona służy tylko dlatego, żeby na nią zamontować hak, obróbkę blacharską i na nią będzie, będzie leżała nasza dachówka. Ma wpływ druga łata, czyli u nas to jest trzecia. Ją musimy zamontować już precyzyjnie, tak żeby dachówka, nasza dachówka, którą zamontujemy, ona była równo z pasem nadrynowym, czyli ona lekko podniesiona i wpada w rynnę. Wymierzyliśmy ten, ten odstęp, zamontowaliśmy tą trzecią naszą łatę równoległo. Dalej idziemy do kalenicy. To jest bardzo ważliwe. Potem, jak zamontowaliśmy tą trzecią albo drugą łatę, musimy zamontować tą ostatnią, albo po prostu zaznaczyć kreskę drugiej i ostatniej. Ostatnia musi być również precyzyjnie zrobiona, dlatego że to jest bardzo ważliwy element, bo na to przychodzi gącior, membrana i gącior. Tutaj jeszcze będziemy mieli taką łatę kaleniczną, która będzie zamontowana przez taki wspornik do łaty. Później pokażemy. Ostatnia dachówka, która leży na tej łacie, musi być wystawiona tak, żeby jak zamontujemy ten gącior, on będzie nam to wszystko przekrywał, tą dziurę. Czyli woda spływa i idzie poza tą dziurę. Tutaj jeszcze ma, będziemy mieli taśmę kalenicową, która to wszystko również zakryje. I na gotowo również pokażemy, jak to wygląda. Czyli wystawiliśmy drugą łatę, pierwszą łatę i dalej zmierzamy. Wyciągamy metrówkę aż do samego końca. Powiedzmy, to się wyciągnęło i mierzymy. Na przykład wyszło u nas, nie wiem, pięć metrów. Dalej na tych pięciu metrach zaznaczyliśmy, że rozstaw tej dachówki producent zaleca tak.
Od, żeby wiedzieć ten rozstaw, musimy na to się spira dachówka, na tą spinkę. Liczymy od, od dołu tej spinki do góry. Czyli mamy tutaj taki odstęp trzydzieści, trzydzieści trzy i pół. Znaczy robimy, robimy tak, jedną stronę, żeby było jeden centymetr. Wtedy będziemy mieć taki luzik. Na pewno w jedną stronę pół, na przykład centymetr i w drugą stronę na centymetr. Dlatego, że ten rowek jest u nas trzy centymetry. Mam nadzieję, że to zrozumieliście. Wtedy mierzymy. Mamy pięć metrów, strzelam, bierzemy kalkulator i dzielimy to. pięć dzielimy na przykład na, na rzędy. Bierzemy tam piętnaście rzędów. U nas wychodzi trzydzieści trzy przecinek trzy. Tutaj zmierzyliśmy, że dla nas jest dobrze trzydzieści cztery. trzydzieści cztery jest dobre. Znaczy, co znaczy? Znaczy musimy coś kombinować. trzydzieści cztery jest dobrze, a u nas trzydzieści trzy i trzy, no to jest to samo. To jest, nie ma co kombinować, po prostu próbujemy, czy to nam to odpowiada, bo ma to odpowiadać. A jak nie, no po prostu dobawiamy jeszcze jeden rząd dachówek i rozsuwamy albo ostatnią, e, ostatnią łatę robimy troszeczkę dalej, a tą drugą również roz-, rozciągamy i dopasowujemy, żeby nam to pasowało idealnie. Dobra, u nas wszystko już pasuje idealnie, rozmierzyliśmy na przykład i znamy, że nasz, nasz ro-, rozstaw nas od e, góry do góry wychodzi trzydzieści, e, no widzicie to, co ja powiedziałem, trzydzieści cztery i pięć, to jest idealnie. trzydzieści cztery i pięć, trzydzieści cztery i pięć. Wszystko to jest rozmierzone. Jak zaznaczyć kreski w prawidłowy sposób? Macie ten rozstaw trzydzieści cztery i pięć, bierzecie kalkulator i to się robi w taki sposób. trzydzieści cztery przecinek pięć plus trzydzieści, trzydzieści cztery przecinek pięć i znowu dodajemy plus trzydzieści cztery przecinek pięć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tak e, robimy aż do końca. To na nasz odstęp między jedną górą jednej łaty, a górą drugiej łaty. I, i musimy liczyć od góry do góry, bo to jest ten odstęp, który musimy zachować. No i robimy to e, tyle raz, ile mamy rządów dachówek. I każdy ten wymiar, co nas, u nas wychodzi, my po prostu zapisujemy to. Zapisujemy to na przykład. Dobra, pokazuję bardziej. trzydzieści cztery przecinek pięć plus trzydzieści cztery przecinek pięć równa się sześćdziesiąt dziewięć. Pierwszy mamy trzydzieści cztery i pięć, drugi rozmiar mamy sześćdziesiąt dziewięć, trzeci rozmiar plus trzydzieści cztery przecinek pięć, sto trzy, jeden metr i trzy centymetry i przecinek pięć. Następny cztery przecinek pięć równa się sto trzydzieści osiem. Idziemy tak dalej, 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 dalej. Dlaczego to tak się robi? Bo to jest bardzo precyzyjna sprawa i wielu fachowców robią tam jakiś szablon i po tym szablonie idą. Na jednej lacie się pomylił i później wychodzi co wychodzi. Nigdy w życiu na szablonach, na jakichś tak miarkach, jeżeli będziesz mierzył po każdym rządzie łaty, nigdy w życiu nie zrobisz prosto idealnie. A tutaj nie ma, nie ma prawa na pomyłkę, bo mamy tylko jeden centymetr luzu. Pomylisz się na jednym rządzie, na dziesiątym będziesz miał już e, zupełnie inny wymiar. A tutaj mamy około dwudziestu rządów. Po prostu nie ma prawa na pomyłkę. Dlatego robicie to, co ja powiedziałem, na całą odległość. Dodaliście te wszystkie wymiary, rozciągacie metrówę od początku do końca i macie to przy sobie, gdzieś zapisane, tą listę. I zaznaczacie kreskę. Pierwszy rozmiar trzydzieści cztery i pięć, stawicie kreskę. Drugi rozmiar sześćdziesiąt dziewięć, stawicie kreskę na tej kontrłacie. Trzeci rozmiar sto trzy i pięć, stawicie kreskę. Idziecie od początku do końca. I dalej to samo robicie na przykład na środku, albo na, jeżeli macie bardzo długi budynek, to musicie to rozdzielić. Na początku, na środku i na końcu. Na końcu. Jeżeli nie długi budynek, no to możecie robić na, z jednej strony, z drugiej strony. Później rozciągacie linę i bijecie, strzelacie i lecicie. Cyk, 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 cyk. Wtedy macie wszystko idealno równe i proste. Na przykład do, dla doświadczonego fachowca to jest prosta sprawa, którą ty musisz wiedzieć, ale jeżeli ty robisz to pierwszy raz, to jest takie aspekty, bez których ty po prostu nie zbudujesz dachu, bo to jest sprawa skomplikowana i bardzo nieprosta, nietypowa i musisz na tym się po prostu znać. Jeżeli nie będziecie mieli takiej podstawowej wiedzy, to będziecie budować po filmikach Huberta i on to fajnie odpowiada i również nieźle u niego wygląda. No, krzywe kalenicy, kontrłaty, łaty, a jakoś to będzie. No w taki sposób również można budować i coś z tego wychodzi, jak widzicie. I ludziom to się podoba.
Tak, ale przecieka co chwilę.
Przecieka? Nie oglądałem jego filmiku.
Co chwilę przecieka.
Tak?
Remontuję po każdym deszczu.
Kurde, no Hubert, no koniecznie musimy do ciebie przyjechać. No filmika zrobimy, nie? Co powiesz? Dach już jest gotowy do położenia. Jeżeli macie wciągarkę, <laughs> dobrze byłoby ją zastosować. Ustawiacie w wygodnym miejscu, wyciągacie dachówę i robicie takie wyliczenia. Najlepiej, najlepiej, że zaczynać z tego, od tej strony, gdzie będziecie kla- zaczynać kłaść dachówę. W naszym przypadku, nie tylko w naszym, a u waszym również, zawsze trzeba zaczynać montaż dachówek w taki sposób, żeby tutaj mamy tą, ten pas i kolejna dachówka nachodzi na niego. Wtedy mamy to wygodnie do układania. Bardzo prosta sprawa, ale muszę Wam powiedzieć, jeżeli pierwszy raz robicie dach, no to musicie wiedzieć, Bo obrotnie będzie trudne, trudno do wykonania. Da się to zrobić, ale dwa razy dłużej. Dalej robicie taki odstęp. Zrobiliśmy taki metr dwadzieścia, metr trzydzieści, dlatego że montujemy od tej strony. E, czyli zamontujemy pierwszą dachówę, później bierzemy tą paczkę, raz przekładamy tutaj. Wygodnie to, to jest pozycja dla manewru. I dalej dajecie to co jakiś, zależy od rodzaju dachówy. Tutaj zrobiliśmy takie wyliczenie, że to trzeba dawać to bardzo ciasno. Każdy raz to będziemy zabierać, przesuwać i będziemy mieć miejsce dla, dla różnych manewrów. Takie coś jest zrobione, no i wtedy można zaczynać układy dachówek. Lecimy. Pierwsza dachówka, ona zawsze się przy, przykręca. Nie do samego końca, nie na styk, dlatego że drzewo może pracować. Jak na styk, no tam nasza dachówka może pęknąć. I również od przykręcenia również to może pęknąć. Dlatego musicie czuć, ile dać siły. Co dalej? Przykręciliście pierwszy rząd, dalej zaraz zakręcimy ostatnią dachówę i strzelimy. Cyk, cyk, cyk. Taką samą odległość. Cyk. I zakręcamy. Dalej potrzebujemy sznurek proszkowy od, od tego miejsca i wtedy zrobimy taką kreskę. Wystawiamy równo z tą linią i strzelamy. O! No i już mamy linię na całej odległości. A dalej sprawa Twoich nawyków. Na ile szybko umiesz to robić. Już e, kierownik tej budowy przyszedł do nas, e, wola na obiad, ale mówię, że jeszcze nie zarobiliśmy. Za, za, za długo gadaliśmy, Roman. No teraz musimy nad, narabiać, wiesz? Zaraz pokażemy, co, co potrafimy zrobić. Za pięć minut. Kierowniku, patrz. Po prostu możesz być w szoku z naszej prędkości. No to jest, to jest Ferrari. No i robicie wszystko pod tą kreskę. Dlatego musicie tutaj dawać sobie gazu. Dzwonią. Oczywiście praca. No pokazałby, jak to szybko się robi, ale nie da się. Wszystko wymierzone. Zrobiony trójkąt, narożnik. Pierwsza linia dachówek rozmierzona od prawej strony do lewej strony. Krawędziowa dachówka również jest wystawiona. Mamy kreskę, czyli z góry mamy trzy rządy dachówek położonych, na dole trzy rządy i mamy odbitą kreskę. I co dalej zostaje? Dalej zostaje dmuchało i to wszystko przedmuchałem.
I lecimy, po prostu lecimy, nie zapominamy przykręcać, co jeżeli tutaj raz tą dachówę, później to, ta jest przykręcona. I tak, i taki sposób albo przykręcamy, jeżeli są dziura, jeżeli nie, to muszą być takie zapinki, które zapinają się o załatę i, i przychodzą tutaj na tą dachówę. I po prostu działać. Nieraz jest tak, że nie chce to przychodzić. Mamy młotek pod ręką, przebił, zakręcił. Dalej to lecisz, to lekko podniósł. Proszę podnosi, bo jest przykręcona. Raz. Następną. I tak dalej do końca. Wszystko, co, co trzeba wiedzieć o dachu.